Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj zagramy w Minecraft od zera. W ostatnim odcinku przyszykowaliśmy miejsce pod naszą bazę, zrobiliśmy naszą pierwszą farmę i wykopaliśmy nasze pierwsze surowce, a w tym odcinku w sumie trochę kontynuujemy to, co robiliśmy ostatnio, czyli tak naprawdę zaczniemy rozbudowę naszej bazy, zrobimy kolejne farmy i wybierzemy się w dalszą wyprawę do kopalni. Więc zanim zajmiemy się rozbudową naszej bazy, musimy zdobyć trochę więcej surowców, no a żeby zdobyć więcej surowców, musimy udać się do kopalni. Tylko zanim wybierzemy się do kopalni, żeby zejść głębiej niż do tej pory, musimy też się trochę naszykować. I pierwsze, na co należy zwrócić uwagę, to to, żeby mieć zapas jedzenia, bo to, że ja tu mam trochę ryby i tych jagódek, to zdecydowanie nie wystarczy. Więc to jest to, czym się zajmiemy teraz na początku. Więc żeby więcej powiedzieć o jedzonku, to najpierw musimy zacząć farmić. A żeby to robić, potrzebujemy motykę. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz jest taka, że potrzebujemy wodę. I do tego będziemy potrzebować wiaderko. I tutaj pokażę wam też jeden trik. Tu mamy na szczęście bardzo blisko siebie wodę. I woda, jeżeli ma spełnione odpowiednie warunki, jest w Minecrafcie nieskończona. Tak jak tutaj widzicie, zabrałem trochę wody z tego bloku, a i tak ta woda dalej tu jest. I żeby nie musieć tutaj cały czas chodzić, pokażę wam taki trik. Może na razie zróbmy to w tym miejscu. Jeżeli wykopiecie dziurę dwa na dwa i wstawicie najpierw w jednym rogu wodę i później weźmiemy jeszcze raz do wiaderka i postawimy w drugim rogu, to właśnie spełnimy ten warunek i stworzymy nieskończone źródełko. I wtedy nieważne skąd weźmiemy tą wodę, będzie ona nieskończona. I w ten sposób zaoszczędziliśmy sobie chodzenie cały czas gdzieś do jakiegoś większego źródła. No ale co? Mamy wodę, mamy motykę, to teraz jak to dokładnie działa? Żeby móc coś wyhodować, musimy zaorać kawałek ziemi i wtedy staje się ona takim polem. Tylko żeby mogło coś na niej rosnąć, musi mieć ona dostęp do wody. I jeden taki klocek wody potrafi nawodnić cztery kratki od siebie, więc można najprościej sobie rozrysować to w ten sposób i wtedy połączyć i zaorać wszystko, co jest w środku. I w ten sposób mamy najbardziej wydajne pole, jak tylko się da. Tylko zanim zajmiemy się tym, żeby zacząć sadzić, jak widzicie, ono tu powoli się nawadnia, zrobimy jeszcze jedną rzecz, bo trzeba pamiętać, że rośliny, żeby rosnąć, potrzebują światła. I tutaj takim sposobem, z którego ja lubię korzystać, jest to, jeżeli wyciągniemy teraz stąd wodę i postawimy tutaj półpłytkę w ten sposób, może wykopię, o, tak, że jest w górnej części, to możemy dać wodę do tej półpłytki. Widzicie, na chwilę zabrałem wodę i już zaczęły wysychać te pola i się zamieniać z powrotem w zwykłą ziemię. Ale w ten sposób nie wpadniemy po prostu tutaj do wody, to jest pierwsza sprawa, bo jest tak zasłonięta, a druga sprawa, że właśnie możemy na środku naszego pola postawić pochodnie i ona wtedy powinna wszystko dookoła dość dobrze oświetlać. Jeżeli już spełniamy wszystkie te warunki, to możemy zacząć sadzić nasze pierwsze nasionka. Jak widzicie, miałem prawie cały stack i nawet nie dałem rady całego pola zasadzić, ale o to nie ma się co martwić, bo jak nam już wyrośnie i zbierzemy, to nie dość, że dostaniemy zboże, to jeszcze dostaje się tak dwa trzy nasionka za każde zebrane, więc w końcu ten kawałek też uzupełnimy. I inna rada, tyle że na razie nie mam jak wam jej pokazać, jeżeli macie inne warzywa, które można hodować typu marchewka albo ziemniak, to jeżeli będziecie sadzić to wszystko tak w takich paskach, żeby jeden rodzaj rośliny nie rósł tak obok siebie, tak jak ja to teraz zrobiłem, to właśnie jeżeli to będzie w paskach na zmianę, to wtedy powinno trochę szybciej rosnąć. I następne, czym będziemy się chcieli zająć, to farmy zwierząt. I między innymi do tego będziemy potrzebować właśnie zboże, ale poza zbożem będziemy potrzebować też miejsce, w którym będziemy te zwierzęta trzymać. Więc ja na razie Kładę się spać i skoro jest ranek, to ja jeszcze muszę się na chwilę cofnąć do naszego namiotu, bo nie wziąłem ze sobą żadnych sadzonek drzewa, a zaczęło mi brakować drewna świerkowego. No jak już mamy trochę więcej drewna, to pierwsze co, zrobimy świerkową furtkę. Ja wiem, że będę chciał zrobić zagrodę dla krów i owiec, więc zrobię dwie furtki i więcej płotków. No i co, musimy postawić płotki. No i ja robię podział, bo tak jak mówiłem, chcę mieć dwie osobne zagrody dla krów i dla owieczek. No i oczywiście też im postawimy światło, żeby były trochę bezpieczniejsze. No i teraz jedynie co, to zostało nam poczekać na zboże. A w międzyczasie my się bardziej też przygotujemy co do ekwipunku na naszą wyprawę. Przede wszystkim tak, żeby wziąć ze sobą tylko to, czego rzeczywiście potrzebujemy. Oczywiście najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo, więc podstawą jest właśnie zbroja i tarcza. I myślę, że zainwestujemy też już właśnie w lepsze narzędzia. Zrobimy kilof, a może nawet dwa, żeby mieć w zapasie. I żelazną siekierę, bo tak jak ja wam mówiłem na początku serii, ja zdecydowanie wolę walczyć siekierą. No i nie można zapomnieć o tym, że będziemy potrzebować pochodni, więc też ich tam naróbmy od razu. Odłóżmy wszystkiego, czego możemy nie potrzebować i w międzyczasie zróbmy też małą farmę jagód, żeby mieć w zapasie. No i nasze zboże urosło. Tutaj nie dajcie się zmylić. To mimo, że też jest żółte, to widzicie, ma trochę takiego zielonego w sobie, więc też się jeszcze nie nadaje do zebrania, ale to, które już jest takie w pełni żółte, można zebrać. I tak jak widzicie, dostaliśmy pszenicę i dwa nasionka, to od razu możemy zasadzić. No i już dosłownie, żeby mieć wypełnioną farmę, brakuje nam tylko dwóch nasionek, ale mamy sześć pszenic i moglibyśmy z tego zrobić albo dwa chlebki, albo wykorzystać to w inny sposób, właśnie w celu zrobienia farmy zwierząt. I tak jak mówiłem, ja chciałbym krówki i owce, więc tutaj podejdźmy. O, i widzicie, jak podejdę trzymając to w rączce, to zwierzęta zaczynają się mną interesować i będą za mną szły. W ten sposób możemy zaprowadzić krówkę do naszej bazy, tylko trzeba być ostrożnym, żeby nie zostawić jej zbyt daleko z tyłu, bo przestanie się nami interesować. Tam widziałem, że jest też druga krówka, więc przyprowadzimy dwie. Jak widzicie, ja tutaj zacząłem hodować świerki, te duże, bo jednak będziemy potrzebować trochę drewna. Otwórzmy furtkę. No i widzicie, odszedłem za daleko i się mną już przestała interesować. No, chodź i wejdźmy. Ona powinna sobie poradzić. I teraz przestańmy trzymać, żeby się przestała nami interesować. Zamknijmy ją i pobiegnijmy po tą drugą. I ogólnie pszenica działa na krowy i owce, ale żeby tak zaciągnąć za sobą świnkę, będziemy potrzebować już albo marchewki, albo ziemniaka, a na kurczaki działają po prostu nasionka pszenicy, więc w sumie najprościej. Mamy obie krówki, zamknijmy je tutaj. No i gdy już mamy właśnie dwie krówki tam, gdzie chcemy mieć zagrodę dla nich, to bierzemy pszenicę i klikamy prawym przyciskiem myszy, tak jak widzicie, pojawiły się nad nimi takie serduszka. I jeżeli zrobimy tak z dwoma krówkami, to one zrobią małą krówkę. Dostaliśmy nowe osiągnięcie właśnie za rozmnożenie naszych pierwszych zwierząt i w ten sposób zaczyna się nasza farma krów. Więc teraz jeszcze zostało tak sprowadzić i rozmnożyć dwie owieczki. No, zebrałem swoje pierwsze jajko w tym świecie i też polecam od razu na start zacząć zbierać jajka, bo później wykorzystamy je do trochę innej farmy, gdzie udało mi się zwabić dwie owieczki naraz, ale to tym bardziej muszę uważać, żeby żadna z nich się nie zgubiła. I mamy je na miejscu i robimy dokładnie to samo co z krówkami. Tworzymy małą owieczkę. I w międzyczasie zdążyło nam wyrosnąć więcej zboża. No i zapełniliśmy całą naszą farmę. Ale na razie odkładamy wszystko, czego nie potrzebujemy. Sprawdzamy, czy jesteśmy przygotowani. Mamy stak pochodni, mamy tarczę, mamy trochę jedzenia, mamy drewno, zapasowe narzędzia. I ja zawsze lubię ze sobą wziąć wiadro wody, więc mamy wszystko, co będzie nam potrzebne na wyprawę. No i dzisiaj idziemy do jaskini już w celu znalezienia diamentów. No i tutaj może też trochę więcej powiem właśnie o kopaniu diamentów, bo są na to dwa sposoby. Można albo zrobić tak jak my, że pójść do jaskini, zejść bardzo nisko i szukać w jaskiniach, ale ilość pojawiających się diamentów, które są wystawione na powietrze, jest mniejsza od tego, ile diamentów może pojawiać się, jeżeli są zakryte z każdej strony jakimś kamieniem. Dlatego właśnie drugim sposobem jest po prostu kopanie się. Ale kopaniem zajmiemy się w innym odcinku, jak trochę rozbudujemy też naszą bazę. A dzisiaj spróbujmy naszego szczęścia właśnie w jaskiniach. Więc jesteśmy z powrotem w tej jaskini, co w poprzednim odcinku. Mamy tutaj Endermana. Chyba jeszcze nie mieliśmy z nim do czynienia w tej serii, więc może od razu powiem. On, dopóki się na niego nie spojrzycie, jest niegroźny, chyba że spojrzycie mu w oczy. To wtedy staje się zagrożeniem i zresztą jest jednym z najcięższych mobków w zwykłym świecie. Ale później będziemy potrzebować coś, co można dostać tylko z niego, czyli oko Endermana, więc może w sumie spróbujmy naszego szczęścia. Mamy zbroję i widzicie, dopóki nie spojrzymy mu w oczy, to on tylko sobie będzie chodził obok, ale spojrzałem mu w oczy i widzicie, jak się zdenerwował i zaczął krzyczeć, więc spróbujmy z nim zawalczyć. No, stoję tak dość wysoko. Blokujemy się tarczą i jeszcze jedna rzecz jest z Endermanami, taka, że one właśnie potrafią się teleportować, więc najostrożniej jak tylko mogę z nim walczymy i udało nam się zabić naszego pierwszego Endermana, ale niestety nie upuścił nam swojej perły. I udało nam się znowu dotrzeć do Deep Slate'u, czyli właśnie jesteśmy blisko poziomu zera. No i tak jak mówiłem, im niżej jesteśmy, tym większa szansa na diamenty, więc staramy się zejść jak najgłębiej. Tu jakaś taka głębsza dziura, trochę żelaza. I właśnie po to głównie nam tarcza, dostaliśmy osiągnięcie, żeby blokować właśnie strzały szkieleta i wybuchy creepera. Ale nie interesuje nas zbytnio na razie, żeby iść w górę, tylko w dół. I widzicie, tutaj od razu obok, nie dość, że mamy nowy blok, to mamy nasze pierwsze diamenty. Stawiamy pochodnie, sprawdzamy, czy okolica jest na pewno bezpieczna, żeby nic zaraz nam nie zaszło od pleców i wykopujemy nasze pierwsze diamenty. I ogólnie jeżeli chodzi o Deep Slate, czyli ten kamień, przy którym teraz jesteśmy, w nim też normalnie pojawiają się surowce, bo tak jak widzicie tutaj chociażby miedź, z różnicą taką, że właśnie ona też jest deep slate, w deep slate'owej oprawie i różni się to tylko i wyłącznie tym, że Deep Slate dłużej się kopie od zwykłego kamienia, dlatego też nie schodziliśmy do tego poziomu w poprzednim odcinku, no bo kamiennym kilofem to zdecydowanie za długo by zajmowało. A teraz jak mamy żelazo, to już ma to trochę więcej sensu. O, tutaj znowu mamy ten lewitujący żwir, to wykorzystajmy znowu ten trik.
No i teraz skupmy się trochę na tym bloku, który tutaj widzimy. Nazywa się on bazalt i sam on nas jakoś super nie interesuje, ale interesuje nas to, co on oznacza. Bo oznacza on to, że jak wkopiemy się do środka, to mamy kolejny też nowy blok, kalcyt, ale dalej to nie jest to, na czym chcemy się skupić, tylko to fioletowe jest to, na czym nam zależy. I widzicie, doprowadziło ta, nas to do kolejnych diamentów. Ale znaleźliśmy ametyst, czyli taki specjalny kawałek kamienia, który pojawia się pod ziemią i służy on do robienia specjalnego takiego szkła, które nie przepuszcza światła, które przydaje się w różnych farmach, ale można też dzięki niemu robić lunetę. I bardzo fajnie przydaje się do ozdób. Tylko jak zwrócicie uwagę, ja kopię też już ten ametyst, czyli to fioletowe, tylko zostawiam takie bloki, które mają w sobie takie pęknięcia, bo właśnie z tego rodzaju bloku wyrastają takie kryształy, które jeżeli skopiemy, to dostaniemy odłamek ametystu, z którego po pierwsze możemy też skraftować właśnie taki blok, ale to właśnie z niego robi się lunetę i to specjalne szkło. A właśnie z tych pękniętych bloków, nawet jeżeli skopiemy takie kryształy, one później mogą odrosnąć z czasem, więc nie chcemy ich psuć, bo zawsze będziemy mogli tu kiedyś wrócić i wykopać więcej, jeżeli będziemy potrzebować. No ale nas też interesują te diamenty, które tu znaleźliśmy. No i w ten sposób mamy już siedem diamentów. I tu mamy też nowy surowiec, czyli redstone, który jest takim rodzajem kabla elektrycznego w Minecrafcie, dzięki czemu można robić później różnego rodzaju struktury. A tutaj mamy złoto, które później nam się przyda do wymiany z piglinami, które są w piekle i robienia lepszego jedzenia. Ale też nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak jesteśmy właśnie tak nisko, to już w ogóle nie ma węgla, dlatego nie opłaca się tak na początku tu schodzić. I z takimi miejscami jak tam na dole trzeba zawsze uważać, bo nawet jeżeli możemy tego na razie nie widzieć, to tam prawie zawsze będzie od groma potworków. Więc zanim tam zeskoczymy, najedzmy się, uleczmy i pierwsze co, zeskoczymy na dół, będziemy chcieli oświetlić jak najwięcej takiej dużej przestrzeni i dopiero wtedy zacząć walczyć z potworkami. No i skoro mamy pełne życie, to zeskakujemy do wody. Pamiętajcie, żeby trzymać spację. Stawiamy od razu pierwszą pochodnię i zaczynamy walczyć. O, i widzicie, możemy też od razu spróbować na siebie nastawić mopki przeciwko sobie, bo tam szkielet trafił w zombiaka i zaczął z nim walczyć. No i teraz ostrożnie, udało nam się pokonać wszystkie zombiaki, ale mamy mało życia, więc ostrożnie podchodzimy do szkieleta. I widzicie, co zrobiłem? Jeżeli podskoczycie i w momencie spadania uderzycie, to zadajecie krytyczne obrażenia, czyli atak, który jest po prostu silniejszy niż normalny. Ale zniszczył się nasz pierwszy kamienny miecz, więc ja przechodzę do walki właśnie siekierą. I dlaczego tak lubię walczyć siekierą? Bo jak mamy już żelazną siekierę, to wystarczą tylko dwa krytyczne ciosy, jesteśmy w stanie pokonać każdego potworka. No może poza endermanami.
To jak mamy już trochę oświetlone i zajęliśmy się potworkami, to możemy zacząć się rozglądać za surowcami. I pamiętajcie, żeby patrzeć też na sufit, bo nawet w takich miejscach mogą pojawiać się diamenty. No i znalazłem kolejne diamenty. No i tutaj zeskoczyliśmy na dół, zwiedziłem już całą tą część i wydawałoby się, że już nie ma gdzie iść, więc myślałem o tym, żeby wracać na górę, ale zawsze warto się rozejrzeć, bo patrzcie, że tutaj jeszcze jest jakaś szpara, czyli coś tam jest, więc możemy się przekopać po prostu i może będziemy mieli jakąś dalszą drogę. I patrzcie, co tu znaleźliśmy. Mimo że jesteśmy w Deep Slate'cie, to mamy tutaj blok, który poza tą strukturą w inny sposób naturalnie nie występuje. Zniszczmy jedną ścianę i widzicie, co tam jest? Masa zombiaków. O! I nasze pierwsze spotkanie z dzieckiem, zombim, chyba najbardziej niebezpiecznym po prostu potworem w całej grze, bo jest on mały, więc ciężko go trafić i bardzo szybki, więc tym bardziej ciężko go trafić. Więc może nie ryzykujmy z takim podchodzeniem. I patrzcie, mamy tutaj spawner zombiaków, więc pozbądźmy się wszystkich tych zombie. Jeżeli będziemy odpowiednio blisko, to nie powinno się ich pojawiać już więcej, bo właśnie to jest taki blok, który gwarantuje, że będą pojawiać się z niego tutaj obok tego rodzaju potwory, które można w nim tu zauważyć. Widzicie, tam się kręci zombiak i dlatego tu się było tyle zombiaków, bo jeżeli nie byłoby to oświetlone, jeżeli stałbym kawałek dalej, to tu non-stop pojawiałyby się te zombiaki. I sprawdźmy, mamy skrzynkę ze skarbem, w którym mamy chleb, trochę węgla, trochę zgniłego mięsa, kości, nić, to się też się zawsze przyda, żelazną zbroję na konia, o koniach też jeszcze nie rozmawialiśmy, ale i tak nie będziemy mogli z tym nic zrobić, dopóki nie zdobędziemy siodła, a siodło też można znaleźć właśnie tylko w takich skrzyniach skarbów. I zaklętą książkę Mroźny Piechur, czyli to jest ulepszenie, które będziemy mogli założyć sobie na buty, które pozwoli nam chodzić po wodzie. I dobrze zapamiętać sobie, gdzie takie miejsce jest, bo możliwe, że będziemy je wykorzystywać do zrobienia jednej z naszych pierwszych farm doświadczenia. Bo skoro tutaj non-stop mogą pojawiać się mobki, to jeżeli zrobimy tu dookoła odpowiednie otoczenie, to możemy zrobić tak, żeby bardzo łatwo móc je zabijać i zbierać właśnie te punkty doświadczenia, żeby później móc ulepszać sobie narzędzia. Oświetlmy tutaj porządnie, żeby pamiętać, gdzie to jest i lecimy w dalsze poszukiwania surowców. No i patrzcie, że chodziłem tutaj w kółko, jesteśmy dalej obok spawnera. Już chciałem się cofać i pominąłbym tutaj diamenty. A, no i pominąłbym jeszcze jedną bardzo ważną informację, o której nie wspomniałem, a w sumie od niej powinniśmy też zacząć, bo w Minecrafcie poza tym, że chcemy mieć lepsze narzędzia, żeby móc kopać szybciej i żeby nam na dłużej wystarczały, to w zależności od tego, jakie mamy narzędzia, możemy wykopać różne surowce, bo drewnianym kilofem możemy wykopać tylko i wyłącznie węgiel, kamienny kilof pozwala nam już wykopać też żelazo, a żelaznym możemy wykopywać już tak naprawdę wszystkie surowce aż właśnie do diamentów. Ale za to później będziemy potrzebować diamentowy kilof, żeby wykopać obsydian i netherite. Ale teraz na razie myślę, że wystarczy nam tego kopania. Spróbujmy się stąd wydostać.
I po to mi też właśnie woda, żeby się tak podsadzać. O, i mamy jeszcze diamenty na zakończenie, jak miło. O, i jeszcze sobie tutaj chodzę. Niestety skończył mi się kilof, ale jeszcze zwiedzałem trochę te jaskinie i patrzcie, co znalazłem. Jaskinie też mają swoje biomy, poza tym, że są różnej wielkości. To tutaj jesteśmy w zielonych jaskiniach, które właśnie mają w sobie trochę zieleni. Mają mech, glinę, wodę i tak jak widzicie, pływają tutaj aksoloty, co masz trzy. To w sumie może jak je spotkaliśmy, to byśmy je ze sobą zabrali, bo jeżeli mamy wiaderko, to możemy wziąć takiego aksolota do wiaderka i widzicie, teraz nam w nim siedzi. Fakt ten, że są tutaj trzy, ale myślę, że nie będziemy brać ze sobą wszystkich, bo musiałbym wtedy zrobić jeszcze dwa wiaderka i zapełnić je wodą, a trochę nie mamy na to miejsca w ekwipunku, jak widzicie. Weźmiemy ze sobą tego różowego i na razie powinno nam wystarczyć. A patrzcie właśnie, jaka tu jest wielka ta jaskinia. I trzeba też zapamiętać to miejsce, no bo jest tu masa gliny, więc jeżeli będziemy potrzebować, bo będziemy chcieli coś zbudować z tej gliny, to będzie można tutaj przyjść. I patrzcie, że jeszcze więcej ich tu jest. My mamy różowego, tu jest jeszcze brązowy, błękitny i żółty. To w sumie chyba wolę tego błękitnego. No i patrzcie, jaka to jest olbrzymia kopalnia. O, i tam mamy coś. O nie, skoczyłem do lawy. No, trzeba uważać. Tam mamy coś, czego też jeszcze nie widzieliśmy, a na co warto zawsze zwracać uwagę, jak jest się w jaskiniach. O nie, to nie są zwykłe pająki. Na nie trzeba dość mocno uważać, bo są trujące pająki. O, i mówiłem, że trzeba na nie uważać. Skoczyły na mnie i mnie zatruły. Tam jest właśnie ich spawner, a one właśnie są trujące. A to jest opuszczona kopalnia, w której też można znaleźć dużo fajnych rzeczy. Tylko martwię się tym, że nie mamy miejsca w ekwipunku na razie. I co, wejdziemy tam, znajdziemy coś fajnego i będziemy musieli to zostawić najprawdopodobniej. No, to jest minus tego, że wzięliśmy tego aksolota, że on teraz nam blokuje trochę wodę, że nie możemy jej użyć. O, dosięgłem, oświetlę ten spawner i przez to powinny przestać się pojawiać tutaj te pająki. I widzicie, jeżeli nie chcecie craftować torów, o których też powiemy gdzieś za kilka odcinków, to możecie przyjść, znaleźć taką kopalnię, przyjść i sobie je stąd wziąć, bo powinno być ich tu dość dużo. No, a mówię, te pajączki, poza tym, że są mniejsze, więc cięższe do trafienia niż zwykłe, to jeszcze są trujące, a trucizna nam zabiera życie z czasem, więc trzeba dość mocno uważać. A możemy spróbować się przejść trochę, to może znajdziemy skrzynkę ze skarbem i fajnie byłoby znaleźć siodło. Chociaż nie wiem, czy mi się wydaje, czy tak rzeczywiście jest, ale strasznie mała się wydaje ta kopalnia opuszczona. No, chyba trafiła nam się taka mała, to raczej nic tu nie znajdziemy. Ale fajnie wiedzieć, że mamy takie rzeczy w naszym świecie. To teraz jeszcze przydałoby się znaleźć wyjście, bo już zaszedłem tak daleko od naszego wejścia, że nie wiem, czy uda nam się w tym samym miejscu wyjść, więc mam nadzieję, że tutaj gdzieś znajdę dojście do powierzchni. Tylko muszę być ostrożny, bo kończy nam się nasza siekiera, tarcza też już w połowie zużyta. No i jak na złość znaleźliśmy diamenty, jak nie mamy kilofa. Ale na szczęście to nie jest aż taki problem. Postawmy pochodnie. Rozejrzmy się, czy... I tam są kolejne diamenty, widzicie to? Takiego szczę... Takie szczęście mamy. Skoro i tak skończyły nam się narzędzia i kończy też nam się siekiera, którą możemy się bronić, a nie mamy na razie dostępu do wyjścia, to musimy sobie poradzić w inny sposób i zrobimy tu taką chwilową bazę postojową. I co? Skoro mamy już tyle tych diamentów, to zróbmy już sobie diamentowy kilof. O nie, nie zwróciłem uwagi na to, że mnie tak wcześniej obili do dwóch serduszek.
A tu skądś się zombiak wziął? No, najedzmy się, żeby nam się serduszka odrodziły. I za pomocą naszego nowego diamentowego kilofa wykopmy te diamenty, co tu znaleźliśmy. Wykorzystamy też crafting, skoro już go postawiliśmy, do zrobienia czegoś, co też nam może oszczędzić dość dużą ilość miejsca w ekwipunku, czyli układając w ten sposób nasze żelazo, ułożymy blok z rudy żelaza i możemy tak samo zrobić z redstone'em. Robiąc bloki, na razie nie jest to aż tak przydatne ze względu na to, że niczego nie zebraliśmy w aż takich ilościach, żeby mieć na przykład trzy staki, ale jeżeli byłby taki problem, to jeżeli zrobilibyśmy z nich bloki, no to zawsze dzielimy ilość rzeczy, które mamy przez dziewięć. No i jak już tak szalejemy z tymi diamentami, to siekierę też zróbmy diamentową, bo ona też zadaje wtedy więcej obrażeń, więc łatwiej nam będzie walczyć. No i co, spróbujmy w końcu znaleźć stąd wyjście. Cały czas tutaj próbuję wyjść teraz z tych wielkich jaskiń, do których się tak zagłębiłem i patrzcie, że znalazłem taką zalaną jaskinię. I tak jak mówiłem na początku tego odcinka, jeżeli bloki nie są wystawione na powietrze, to jest większa szansa na to, że pojawi się w nich więcej surowców, takich jak diamenty. Dlatego warto czasem przeszukać takie jaskinie, no ale tutaj można, trzeba pamiętać o tym, że jednak mamy ograniczoną ilość powietrza pod wodą. I sposobem na to jest taki, że gdy wskoczymy, to trzeba szukać w takich jaskiniach właśnie takich kolumn bąbelków, bo pod nimi są bloki magmy. I jeżeli na nich kucniemy, to nie będziemy dostawać obrażeń, bo jeżeli normalnie będziemy stać, to właśnie dostaniemy obrażenia. To normalnie uzupełni nam się powietrze, a tych obrażeń nie będziemy dostawać. I zawsze można sobie skopać kilka takich bloków i z nimi pływać co chwilę, po prostu pamiętać, żeby je postawić i wykorzystywać do tego, żeby w nich oddychać. No, jedynym jeszcze minusem tego sposobu jest to, że pod wodą strasznie wolno kopiemy. No widzicie, mam diamentowy kilof, a i tak strasznie długo mi to zajmuje. O, i widzicie? Fakt, że dostaję obrażenia, ale myślę, że zdążę. Dzięki temu, że wpłynąłem do tej jaskini, udało mi się wypłynąć na powierzchnię. I jesteśmy w jakimś nieznanym nam jeszcze terenie. Tam widzę, mamy jakąś chyba pustynię. Tutaj też jest jakaś taka plaża i mamy też nowe zwierzątka. Tutaj trzeba będzie zapamiętać, gdzie one są. Są żółwie, ale o żółwiach pomówimy też kiedy indziej. A na razie wracam się do domku. I patrzcie, znalazłem tutaj taką strukturę. Też trzeba odnotować, gdzie ona jest, bo w odcinku, w którym wybierzemy się na pierwszą naszą wyprawę poszukiwawczą, właśnie takich struktur będziemy też szukać. No i jesteśmy w domu. Tylko trochę brakuje nam miejsca w skrzynkach, więc może od razu stworzę dwie kolejne. No i na razie i tak mamy tylko dwie podwójne skrzynki, więc mamy dość duży bałagan, ale skupmy się teraz na tym, że patrzcie, ile rzeczy nam się udało uzbierać. Jak przerobię te bloki rudy żelaza z powrotem na żelazo, to mamy praktycznie trzy staki żelaza. Mamy jeszcze siedemnaście diamentów, poza tym, że już mamy siekierę i kilof, więc tak naprawdę uzbieraliśmy ich dwadzieścia trzy. Trochę redstone'u i troszkę węgla. Więc co, teraz wstawię do przepalenia to żelazo. No i co, wstaje nowy dzień. Nam tutaj trochę rzeczy urosło na farmie, więc możemy pozbierać. Od razu jak już mamy te nasze surowce, minęło pięć minut, więc nasze tutaj zwierzątka Znowu mogą się rozmnożyć, więc już mamy po cztery, więc następnym razem będziemy mieli już po sześć. Ale tutaj, jak pewnie wcześniej mogliście też zauważyć, zacząłem już szykować miejsce na budowę naszego nowego domku. No bo tak jak mówiłem, z tego nie do końca jestem zadowolony. Chciałbym, żeby też to było troszkę większe, więc tutaj już naszykowałem takie filary, które są takimi wyznacznikami. Tylko mimo że byliśmy w tej kopalni, zdobyliśmy bardzo dużo surowców, to wcale nie mamy aż tak dużo różnych bloków do budowy. Więc ja w tym momencie łapię się z powrotem za żelazne kilofy, żeby na razie nie zużywać tego diamentowego, dlatego na razie go odłożę. Zaraz zrobię sobie żelazne i wracam do kopalni nakopać więcej kamienia i deep slate'u. I jak to będę miał zrobione, to wracam do was. Trochę czasu minęło, poświęciłem dość dużo na farmienie i zbieranie surowców. Jak widać, mamy już więcej owiec i krówek. Kilkukrotnie zebrałem naszą farmę i starałem się zbierać dość dużo jagódek, bo się nimi teraz żywiłem. Udało mi się wbić dwudziesty dziewiąty poziom, więc jesteśmy blisko trzydziestego już. No i musiałem dorobić dwie skrzynki. Jedną właśnie na rzeczy typowo związane z farmieniem, a do jednej przerzuciłem osobno surowce. I patrzcie, ile mamy żelaza, bo też trochę wykopałem, tak samo jak udało mi się wykopać trochę węgla, bo mieliśmy go dość mało. I nazbierałem kilka staków kamienia i tego łupkowatego bruku. Tak samo poszedłem i nakopałem trochę piasku, więc teraz przydałoby się wziąć do roboty i zacząć budować nasz domek. Tylko zanim do tego przejdziemy, nie chcę go budować z tych zwykłych surowców, tylko weźmiemy stack tego i, i stack tego i wstawimy je do pieca. No i tak jak widzicie, przepalamy to z bruku dostajemy zwykły kamień i to nam powinno odblokować kilka nowych receptur, między innymi na przycinarkę. I na tym właśnie mi zależało. Żeby ją zrobić, potrzebujemy sztabkę żelaza i trzy właśnie kamienie, więc weźmy to, co potrzebujemy i stwórzmy ją. Bo przycinarka jest jednym z najlepszych przyjacieli budowniczych w tej grze, bo ona służy właśnie do kamienia i jeżeli wsadzimy do niej kamień, to możemy go przerobić na różnego rodzaju bloki. I jasne, można to zrobić też w zwykłym craftingu, tylko często tutaj wychodzi to taniej. Bo na przykład, żeby w zwykłym craftingu zrobić schody, potrzebujemy wsadzić sześć bloczków i dostajemy cztery schodki, gdzie tutaj mamy wymianę jeden do jednego, więc znacznie bardziej się to opłaca. Tak w sumie niepotrzebnie wstawiłem ten deep slate, bo go się nawet nie da przerobić w tym, więc skopuję go z powrotem na zwykły cobbled deep slate. Ale stone na pewno nam się przyda, więc wstawię nawet jeszcze jeden stack. I tak sobie wymyśliłem, że nasz domek zrobimy właśnie z tego łupkowego bruku. I tutaj jak robicie jedną budowlę, to też polecam wybrać sobie taką paletę bloków, które do siebie bardzo pasują, najlepiej właśnie są z jednego typu materiału i trochę je podmieniać, żeby wasza budowla wyglądała trochę ciekawiej. Dlatego ja myślę, że my się skupimy na cegłach i kafelkach i z nich zaczniemy budowę naszego domku. I będę starał się właśnie je tak trochę zmieniać, żeby ta struktura miała właśnie ciekawszy wygląd.
Nasza wstępna bryła naszego nowego domu już gotowa. I jak widzicie, przez to, że użyłem trochę innych materiałów i właśnie przez to, że zrobiłem też taką mozaikę, wygląda to milion razy lepiej niż ten nasz początkowy domek. I inny zabieg, który zastosowałem, to to, że te rogi, które tutaj widać z drzewa, wyciągnąłem na zewnątrz, więc wyglądają trochę bardziej, jakby podtrzymywały te ściany. Skończyłem od zewnątrz, a jeszcze nie jest gotowe nic w środku, więc trzeba by się też tym zająć. Plan mam taki, że podzielę to na dwa piętra wstępnie, no i zrobimy jeszcze tam dach. No i też trzeba będzie pomyśleć o tym, żeby jakoś to ozdobić, poza tym, że będzie sam taki klocek stojący. Więc na ten moment zajmę się zrobieniem podłogi. I tu akurat nie zmieniam konceptu, bo zostaniemy przy brzozowych deskach. Tak jak w poprzednim domku. Podłoga zrobiona i na parterze, i na pierwszym piętrze, więc teraz pewnie się zastanawiacie, o co chodzi, że zostawiłem tutaj taką dziurę. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, najpierw przejdziemy się tutaj i zrobimy po jednym schodku z każdego bloku, z którego budowaliśmy. Weźmiemy też drzwi i zrobimy klapy. Klapy ogólnie służą trochę jak drzwi, tylko do przestrzeni takich wertykalnych, ale my nie do tego je użyjemy. Postawimy drzwi, no i została dookoła nich taka obramówka, więc uzupełnimy ją właśnie tymi klapami. I w ten sposób wygląda to jak właśnie taka brama zamkowa i zachowuje wszystkie tutaj elementy. A schodki postawimy tutaj w rogach, żeby zrobić taki fajny łuk. Widzicie? I teraz i od zewnątrz to tak fajnie wygląda, i od środka. Więc wejście mamy gotowe, ale zrobimy jeszcze jedną rzecz, której do tej pory nie robiliśmy i trochę się zautomatyzujemy. Zrobimy płytkę naciskową z brzozy, żeby zlewała nam się z podłogą i postawimy ją tutaj przy drzwiach. W ten sposób nie musimy klikać na drzwi, gdy wychodzimy z domku i gdy wchodzimy do domku, one automatycznie się za nami zamkną. Więc nasza pierwsza automatyzacja w tej grze. Wnętrze prawie gotowe, ale brakuje nam wejścia na górę, więc zajmijmy się tym teraz. Mamy schody na górę i tutaj też taka rada, już to zastosowałem przy tych innych schodkach. Nie zostawiajcie schodów w ten sposób, bo to strasznie źle wygląda, tylko postawcie drugi schodek do góry nogami, odwrotnie, i wtedy one się tak fajnie łączą i wygląda to, jakby było takie gładkie podejście. I tutaj też pociągnąłem taką podporę do samej góry. No i trzeba jeszcze jakoś zrobić wyjście na dach, tylko tutaj nie chcę już robić schodów na samą górę, tylko zrobimy drabinkę. Postawimy tutaj jedynie taki jeden schodek, żeby podejść troszkę wyżej i stąd będzie drabinka już na samą górę. Stawiamy drabinkę i idealnie został nam jeden właz, więc też go możemy od razu tutaj postawić i mamy zamknięcie. No i w ten sposób jesteśmy na dachu, więc kolejna część gotowa. Więc jeszcze zanim przejdziemy do konkretnej ozdoby, bo szczególnie chciałbym tam tą górę wykończyć, bo na pewno jej tak nie zostawimy, to może przeniosę nasze rzeczy już tutaj, żeby nie musieć tak co chwilę biegać, jeżeli czegoś mi brakuje. No i przenosimy się, to przenosimy też łóżko. Postawmy w nowym miejscu i ustawmy punkt odrodzenia. No i przeprowadzka ukończona. Ukończyłem też już tą wstępną ozdobę góry. Jeszcze fakt Że będziemy musieli popracować nad detalami i łączeniem się tych drewnianych podpór z dachem, ale sami widzicie, że różnica pomiędzy naszym pierwszym budynkiem a drugim jest nieporównywalna. A gdy wejdzie się do środka, tutaj jest tak jak było wcześniej, tylko postawiłem na jednym z pieców naszą przecinarkę, no i ustawiłem już wszystkie skrzynki, które będziemy potrzebować, ale jeśli kiedyś będziemy potrzebować jeszcze więcej miejsca, to zawsze możemy zamienić te kawałki podłogi, w sumie możemy to nawet już teraz zrobić, na półpłytki. I dając tutaj właśnie półpłytki, a tutaj schody do góry nogami, zrobiło się tutaj trochę więcej miejsca i właśnie będziemy mogli wstawić tutaj jeszcze więcej skrzynek. Ale myślę, że na razie tyle powinno nam wystarczyć. A gdy wyjdziemy na górę, tutaj też jeszcze nie zajęliśmy się ozdobą, ale mamy sypialnię i wyjście na dach, który jest na razie też tylko oświetlony. I w takim wypadku pierwszy domek możemy już zniszczyć i zwolnić miejsce na jakieś przyszłe budowle. Więc zrobiliśmy dzisiaj upgrade co do bazy. Ja między odcinkami rozwalę już tą starą i zostaniemy tylko z naszą nową bazą. Zrobiliśmy farmy zwierząt i farmy zboża, no i wykopaliśmy nasze pierwsze diamenty. W następnym odcinku myślę, że zrobimy jakąś nową strukturę tu na, w naszej bazie i może spróbujemy zrobić naszą pierwszą automatyczną farmę. A na razie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało i chcecie być na bieżąco, to lajkujcie i subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.